A pan co, poruczniku? A ja na to, a ja na to. Zabieram. Matmosterdzieju. Szachy to mądra gra, strategii uczą. Nie napadaj, nie pomyślawszy wprzód o obronie. Cudowny album. Ucz się zeń kochać przeszłość Warszawy, Haneczko. Nie umiera nigdy piękno tego miasta dla oczu, które umieją patrzeć. Przeszły przez nie stokroć zaraza, pożogi, wojny, pastwił się nad nim zabór, wstrząsały rewolucje, a ono świeci zawsze jak klejnot w koronie narodu.
Na lewym brzegu Wisły roztacza się od wieków prześliczna rama gmachów i wież kościelnych. Urok przeszłości przywarł do tych murów i dachów, aczkolwiek uciekło stąd dawne, świetne życie mieszczan warszawskich. Winiarnia Fukiera z XVII stulecia. Katedra Świętego Jana. W jej podziemiach znajdują się groby ostatnich książąt mazowieckich XIV wieku. Plac Zamkowy, pogranicze Starej i Nowej Warszawy. Kolumna Zygmunta.
Zamek Królewski, dziś siedziba prezydenta Rzeczypospolitej. Pałac Staszica, siedziba Warszawskiego Towarzystwa Naukowego. Pomnik Adama Mickiewicza. Bernardyni. Pałac Rady Ministrów. Uniwersytet. Ogród Saski, jeden z najpiękniejszych ogrodów stolecznych Europy. Ratusz. Teatr Wielki. Dawny Bank Polski, dziś Izba Skarbowa. Ministerstwo Skarbu. Poczta. Wspaniały księcia Józefa Poniatowskiego. Znicz zapalony na wieczne czasy w hołdzie tym, którzy życie oddali w ofierze bezimiennej. Ministerstwo Oświaty. Gmach Kolonii Akademików. Instytut Radowy imienia Curie Skłodowskiej. Wiadukt. Most księcia Józefa Poniatowskiego.
Napoleona. Politechnika. A gdy naród odzyskał własną ziemię i stanął na niej pewnie wolnymi stopami, sobór, pomnik pychy zaborcy, który krzyżem miał osłonić nieprawą zdobycz miecza, przepadł jak widmo w blasku wolności. Pomnik. Już myśl polska zrywa się, aby w wyścigu wszechludzkim zdobyć niebo i łączyć się z innymi ludami szlakiem powietrznym. Krasą Warszawy, klejnotem nad klejnotami, jej szatą ślubną są Łazienki Królewskie. Pomnik króla Sobieskiego, zwycięzcy spod Wiednia. Zda się, że po tych królewskich salach błąka się jeszcze wizja Stanisława Augusta. Wspomina szepty miłosnych par pośród bujnych krzewów i figlarnych posągów parku. Na pamiątkę wypadków pod Belwederem, w rocznicę powstania listopadowego, odbywa się tradycyjny apel podchorążych w kostiumach historycznych.